Wchodzisz do kawiarni, a tam twój ulubiony barista mówi, że ma na młynku kawę z Hondurasu, 100% arabikę, z regionu Marcala, obrabianą na mokro, a tam na półce to stoją takie kawy, które możesz zabrać sobie do domu, w sensie kupić. I teraz jak ty masz, biedny, zdecydować o tym, czy wziąć tą kawę z Brazylii, czy tą kawę z Afryki, czy może tą kawę, która jest opisana jako pyszna i intensywna Indonezja? Ano mianowicie, żeby do tego podejść z głową, musisz wiedzieć o tym, że kawy wchłaniają aromaty z gleby i otoczenia. Kawy z Ameryki będą smakowały bardziej klasycznie. Tam znajdziesz wszelkiego rodzaju orzechy, marcepan, gorzką czekoladę. Nic, czego powinieneś się obawiać. Jeżeli chciałbyś czegoś nowego, a to śmiało możesz sięgać po kawy z Afryki i one zaprowadzą cię bardziej w owocowy świat. Natomiast jeżeli lubisz kawy ziemiste, odrobinę cięższe, tytoniowe, to możesz śmiało sięgać po kawy z Indonezji i w ten sposób już znasz podział mapy. Polecam też zapytać twojego baristę o to, jak dana kawa smakuje i jeżeli faktycznie jest dobry, to z pewnością ci o tym opowie i pokieruje całym procesem.